Nie wiem, wiesz. Kiedyś już widziałem w Częstochowie chyba.
Wieńce na grobie błogosławionego księdza Jerzego złożą przewodniczący
I to Warszawa była. Ja mógłbym zagrać.
Modlitwa za Ojczyznę. Boże, Rządco i Panie narodów, z ręki karności Twojej racz mieniowi Twemu, a syny swe wiodła ku szczęśliwości. Wszechmogący wieczny Boże, wzbudź w nas szeroką i głęboką miłość ku braciom i najmilszej Matce, byśmy jej i ludowi Twemu, swoich pożytków zapomniawszy, mogli służyć uczciwie. Ześlij Ducha Świętego na sługi Twoje, rządy naszego kraju, Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Boże, źródło wszelkiego dobra, dziękuję Ci.
Nie każdy musi.
Sztandar kurde,
Zobacz, jaki teraz mamy piękny, odnowiony.
Najładniejszy. Najładniejszy.
Odwróć się tam. Danusia, Danusia. Odwróć się.
To jest nasza opiekunka Podlasia.
Politykę. Kościół ma swoją doktrynę na temat polityki. Dla niektórych w nauczaniu choćby papieża, wielkiego papieża, który był nuncjuszem przed papiestwem w Polsce, Achille Ratti, jest jedną z najwyższych, która ustępuje tylko miłości do Boga. Benedykt XVI przypomniał osoby do osoby. Miłości nie można zawęzić tylko do pierwszej komórki społecznej, czyli do rodziny. Miłość ma tak zaangażowanie na rzecz dobra wspólnego. To jest właśnie podejmowanie wysiłków, ażeby stworzyć takie warunki, najłatwiej i najszybciej osiągają swoją doskonałość. To jest właśnie społeczny wymiar miłości, czyli tego najważniejszego przykazania. Jeżeli coś jest pokręcone, niejasne, egoistyczne, szukając głośno to mówić, bardzo często się modlić, ażeby polityka znowu powróciła do swojego właściwego, oryginalnego znaczenia. Tych, którzy właśnie tak egoistycznie traktują politykę jako walkę o władzę tylko, osiąganie swoich i grupowych interesów. Nie polityka. Wręcz coś przeciwnego. Natomiast powinniśmy wybierać tych, którzy dać wiele z siebie, nawet i cierpieć, dla dobra innych, dla dobra wspólnego. Bo to jest oryginalne znaczenie. I nie dajmy oszukać się pięknymi słówkami, ogrodowymi słówkami. Tylko patrzmy się na fakty, oceniajmy fakty, Kształtował rzeczywistość polis, czyli tego dobra wspólnego, bez którego żaden z nas żyć nie może, bo jak powiedziałem, wszyscy módlmy się o to, bo wiele, wiele potrzeba nawrócenia i w naszym indywidualnym życiu, w tym autentycznym. Dzisiaj w swoim słowie, tak jak potrafiłem, podzieliłem się refleksją na temat tych czterech wartości, tych czterech zasad, bez których nasza ojczyzna Najświętszej i wielkiego patrona stołecznego, błogosławionego księdza Jerzego, który często o tych sprawach mówił.
Za obecnego wśród nas biskupa Piotra, aby jak zawsze w czasach trudności i zwątpienia wskazywali nam drogę prawdy i wolności dzieci Bożych. Że z krzyża, choćby się zostało ogołoconym jak Chrystus, idzie się do Królestwa Niebieskiego. Dziękując Bogu za dar błogosławionych kapłanów Stefana kardynała Wyszyńskiego, którego heroiczna posługa wydała Kościołowi nowych błogosławionych, a Polsce dała wolność wyznania. Ciebie prosimy. Kończy się. Trzeba wierzyć w swą wielkość i pragnąć jej. Wielkość wiąże się z prawdą, a prawda stoi prawdziwe przewodnictwo niesienia Bożej miłości i nadziei zlaicyzowanej Europie. Ciebie prosimy. Zachowania władzy, aby ludzie przestali bać się władców, a zaczęli ich kochać. Wymaga to naśladowania Boga, który jest miłością. Wspólne, opartą na prawdzie, wolności słowa i poszanowaniu praw człowieka. Ciebie prosimy. Módlmy się za ludzi pracy, aby praca dawała im nie tylko dostatek materialny, ale by czyniła ich szlachetnymi, wolnymi, niewątpliwie świadomymi.
Solidarność w Białymtoku przekazują dary pieniężne na budowę ośrodka rehabilitacji życia i kult błogosławionego księdza Jerzego oraz do Muzeum
Głowę i serce dawały za Polskę. Powiedziałeś jedno ze słów polityka. My mówimy sumiennego od jego nauczania. Rzadko część z nas nie wiedziała, że dzisiejsza modlitwa jest od jednego życzeń dla nas. Wynieśmy w sercach i podzielmy się z innymi. Dzięki.
No nie wiem, wiesz. Kiedyś już widziałem w Częstochowie chyba.
Wieńce na grobie błogosławionego księdza Jerzego złożą.
Przewodniczący
I to Warszawa była. Ja mogłem zabrać. Stali. A teraz.
Modlitwa za Ojczyznę. Boże, rządco i Panie narodów, z ręki karności Twojej racz mieniowi Twemu, a syny swe wiodła ku szczęśliwości. Wszechmogący wieczny Boże, wzbudź w nas szeroką i głęboką miłość ku braciom i najmilszej Matce, byśmy jej i ludowi Twemu, swoich pożytków zapomniawszy, mogli służyć uczciwie. Ześlij Ducha Świętego na sługi Twoje, rządy naszego kraju, Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Boże, źródło wszelkiego dobra, dziękuję Ci.